Cześć, ja nazywam się Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Przed nami kolejne podsumowanie tygodnia. No, w tym tygodniu było wyjątkowo ubogo, jeśli chodzi o filmy, ale niestety taki to czas i musiałem troszeczkę ograniczyć działalność, natomiast od przyszłego tygodnia już wracamy do tej regularności. To od razu drogą wstępu powiem, że ta regularność będzie oznaczała 3 publikacje w tygodniu. Poniedziałek, środa, piątek. Poniedziałek i środa to będą filmy no takie około chmurowe, gdzieś tam dotyczące jakichś testów bądź informacji. No i w piątek oczywiście klasycznie to weekly. Godziny dokładnych premier nie będę zdradzał, bo one są jeszcze mimo wszystko dosyć płynne, bo takiego trybu planowania jeszcze się nie uda wprowadzić ze względu na inne okoliczności, ale zapewne te premiery będą gdzieś w okolicy godziny 13 lub 14. No i tyle drogą wstępu. Zapraszam na podsumowanie tygodnia.
Boosteroid.
Na początek Boosteroid. No i w tym tygodniu dołączyły 3 nowe gry do oferty. Pierwsza to Life is Strange, tutaj mamy chyba w każdej usłudze cloudowej już dostępną, także jeżeli lubicie takie gry, w których macie wpływ na to, co się dzieje z fabułą gry, jakby strategiczne decyzje lubicie podejmować, a nie być za bardzo prowadzonymi za rękę, to Life is Strange fajna gra. Ogrywałem kiedyś pierwszą część na Xboxie i bawiłem się całkiem nieźle, także tutaj można polecić. Pathfinder, no tutaj coś dla wielbicieli oldschoolowych RPGów, także jeżeli wychowaliście się na Baldur's Gate bądź pochodnych, to myślę, że odnajdziecie się jak najbardziej, także klimacik jest naprawdę ok i gra jest wykonana bardzo solidnie. Myślę, że to jest taka dobra odpowiedź. No i dołączył też Nioh The Complete Edition z Epic Store, także tutaj ostatnio Krobot pytałeś w komentarzach, <clears throat> że nie można zagrać niestety w GeForce Now w Nioha, ale można zagrać w Boosteroid, także jeżeli masz ochotę chwilę pomęczyć w cloudzie Nioha, to jest taka okazja. Tyle jeśli chodzi o Boosteroid. GeForce Now. Za nami kolejny czwartek, więc oczywiście kolejne gry doszły do usługi, natomiast w tym tygodniu wpis wyjątkowo skupiony na grach free to play i to nie jest przypadek, bo GeForce Now jest najlepszą platformą do tego, żeby gry free to play ogrywać, bo mają dostęp właściwie do wszystkich największych tytułów, najbardziej popularnych. W tej chwili jest to prawie 100 gier free to play, które można poprzez GeForce Now sobie ogrywać, czyli takie gry oczywiście jak Fortnite, który teraz dołączył z nowym sezonem, Destiny 2, Warframe, który w tej chwili dołączył League of Legends, Counter-Strike Global Offensive, Team Fortress, no te wszystkie gry, Dota 2, Paladins można po prostu ogrywać przez GeForce Now i cieszyć się, no tak naprawdę jedynie, jeżeli korzystamy z tego abonamentu lepszego, to jedynie za pomocą tej opłaty GeForce'owej, bądź oczywiście korzystając z planu darmowego, też możemy sobie te gry free to play ogrywać i gdzieś tam korzystać sobie z tego za darmo, jeżeli nie mamy mocnego peceta lub lubimy grać na tablecie czy telefonie.
Kolejne 10 gier dołącza w tym tygodniu i to właściwie już z dniem dzisiejszym to będzie Aragami 2, Speed Brawl, Game Deck <clears throat> i tutaj no, bardzo ciekawa gra, chyba najciekawsza z tego zestawienia, to i ze Steama, i z Epic Games Store, WRC 9, Eastward i Honey I Join a Cult, także też dołączyło już 14 września. Czekamy na kolejne gry, które tutaj będą dołączały w kolejnych dniach, czyli Aragami, Assassin's Creed 3, Pulsar i Verdun. Verdun polecam, miałem okazję chwilę pograć i bardzo fajna gra. Natomiast oczywiście w tym tygodniu to nie nowe gry GeForce Now i dostępne czy free to play przykryły nam tutaj branżę, a wyciek, który się zdarzył z bazy danych GeForce Now, wyciek gier, które teoretycznie miałyby wejść do usługi i są porobione na nie takie już sloty. <laughs> Jest to lista, no to tu dużo mówić, imponująca. No, Nvidia już wydała oświadczenie, że nie jest to lista zobowiązująca i że nie jest to prawda, tylko są po prostu porobione takie sloty i gdzieś tam jakieś założenia w przyszłości, że być może. I tutaj ja pisałem na naszej grupie facebookowej, że no o ile jeszcze te tytuły Sony, Square Enix czy Capcomu to bym był w stanie uwierzyć, o tyle już te tytuły Microsoftowe, no to trochę ciężko uwierzyć, że Microsoft wyjąłby swoje tytuły z xClouda i wsadził do konkurencyjnej usługi. Chyba nie tędy droga. Natomiast no, jeżeli chociażby część z tego się potwierdzi, to oczywiście fajna informacja, ale na razie mimo wszystko wsadziłbym to gdzieś tam między bajki. Choć no, trzeba oczekiwać, że tutaj chociażby najbardziej chyba największą uwagę zwróciły te tytuły Sony. Ja akurat z punktu widzenia Sony to myślę, że byłby dobry układ. Nie musieliby inwestować sobie w PlayStation Now, tylko mogliby wykorzystać jakby cudzą chmurę do tego, żeby te gry kupowała większa ilość osób, no bo w tym wszystkim nie oszukujmy się, no chodzi o to, żeby te gry po prostu kupić i ogrywać nieważne na czym. A no, patrząc na ostatnie ich ruchy, to tych gier i premier możemy się na pewno spodziewać po to, żeby chociażby podbijać sobie ich kolejne części i sprzedaż razem z nową konsolą. Także taki to wyciek. No i cóż, tyle jeśli chodzi o GeForce Now w tym tygodniu. Stadia. No i Stadia w tym tygodniu, tak jak we wszystkich właściwie poprzednich, nie zawodzi. Także mamy nowe gry, mamy nowe premiery i mamy nowe darmowe gry do pogrania. Więc tak, premiery gier, dodatek do Dead by Daylight, wpada nam do oferty Assassin's Creed 4 Black Flag, także chyba najlepsza taka gra piracka, jeśli chodzi o gry z historiami, bo oczywiście tutaj Sea of Thieves jednak <laughs> subiektywnie powiem, że w moim odczuciu lepsze. Darksiders 3 dołączyło do oferty, można kupić, także jeżeli sobie skończycie na przykład dwójeczkę, która jest teraz w Pro, to możecie kupić trójkę i przejść. From Space to jest demko takiego multiplayerowego shooterka, no mistrzostwo świata, także polecam zagrać. Naprawdę, gra jest demem, więc jest darmowa, konto można mieć za darmo, wskakujcie i grajcie, bo jest dobra zabawa. I Mercs Market, o którym już kiedyś tam wspominałem, czyli taka gra trochę na bazie Overcooked, gdzie po prostu mamy sklepik i musimy przygotowywać rzeczy. Można grać w 4 osoby, do 4 osób w couch co-opie, także niezła zabawa. No i tutaj to From Space, także jeżeli chcecie pochodzić i postrzelać, Tak jak widzicie, no myślę, że ten gameplay naprawdę dużo mówi. Gra jest naprawdę fajna, szczególnie w większej ekipie. Także do pogrania. Możemy się nawet umówić razem <laughs> i coś pograć. Teraz tak, promocje. Jest wyprzedaż THQ Nordic ze względu na 10. rocznicę, także i gry tutaj dostępne: Darksiders Genesis, Destroy All Human, Monster Jam, obydwie części, SpongeBob i Chronos, które już kiedyś były w Pro, dlatego są tutaj dodane. Też można kupić taniej. Dodatkowo regularne promocje. Tutaj jest ich całkiem sporo. Jakoś wyjątkowo. I tak, Assassin's Creed Black Flag, ja to mam w bibliotece, dlatego że mam je w Ubisoft Plus, natomiast w tej chwili można kupić to w fajnej cenie, także polecam. Dodatkowo Darksiders, Dead by Daylight i dodatki, także też można sobie tutaj się obkupić. Dead by Daylight swoją drogą w ogóle jest grą najczęściej graną w multi, jeśli chodzi o Stadię, czyli ze wszystkich gier, które są tam dostępne, więc ta społeczność jest naprawdę duża i fajna i przyjemna. No i dodatkowo Doomy. Jeżeli czegoś nie macie, to warto kupić, bo akurat Doom działa całkiem przyjemnie. Lara Croft, Marvel's Avengers, Outriders, no ja to jeszcze bym poczekał na jakąś lepszą promocję. Rage 2, Tomb Raidery i tak dalej, i tak dalej. Także jest z czego wybierać. Wracając jeszcze do Stadii, w niedługo premiera Falconera w wersji Warrior Edition. Jeżeli nie mieliście okazji ograć na przykład na Xboxie, bo przez jakiś czas był to ekskluzyw Xboxowy dostępny w Game Passie, no to będzie można grać na Stadii. No fajna gra, taka trochę oldschoolowa, ale fajna. W jakichś elementach przypomina mi Panzer Dragoon, jeżeli mieliście okazję grać kiedyś, czy na Sedze, czy na PC-cie, to fajna rozgryweczka i polecam zagrać. No i chyba i w ogóle zapowiada się, ptaszki śpiewają w tle, że październik będzie bardzo mocnym miesiącem dla Stadii. Także trzeba się trzymać foteli, bo wygląda na to, że Google szykuje na październik kilka mocnych premier, co zresztą widać, że nowi wydawcy dołączają, jest coraz więcej nowych gier, także spodziewajcie się w październiku na Stadii no, wysypu nowych, fajnych gier. No ale co dalej się dzieje? No pojawił się jeden ciekawy news, news stadiowy, czyli Google Stadia szuka kogoś, nowych osób do swojego zespołu i te jakby ogłoszenia o pracy sugerują, że może to być projekt związany z VR-owym cloud gamingiem. No ja nie jestem zaskoczony, jakby to jest oczywiście naturalna kolej rzeczy i ten VR w cloudzie po prostu musi się pojawić. Jest to w tej chwili tylko i wyłącznie kwestia opracowania dobrych kodeków, żeby zminimalizować to opóźnienie, bo oczywiście VR jest bardziej czuły na te opóźnienia przez to, że nasz błędnik może odbierać pewne rzeczy mniej pozytywnie i to opóźnienie będzie bardziej widoczne nawet w tych mniejszych wartościach, ale jednak jest to ciekawy krok naprzód. Oni oczywiście nie są pionierami w tej kwestii, bo jakiś czas temu Nvidia już wystartowała z takim projektem, który się nazywa Cloud XR i oni tam sobie działają w takich No, w cloudowym VR-ze i coś zaczynają już działać. Także generalnie, no, moim zdaniem naturalny kierunek, tak jak kiedyś dużą ciekawostką był w ogóle cloud gaming, a w tej chwili jest w pełni używalny przez większość użytkowników ze stabilnym łączem, tak ten VR też z czasem stanie się takim cloudowym standardem, a to nawet fajniej, bo VR jest jeszcze bardziej zasobożerny, więc tutaj może to być jeszcze lepsza oferta i oszczędność niż to, co oferuje nam zwykły gaming. I tyle, jeśli chodzi o Stadię. xCloud. No xCloud podobnie jak inne usługi w tym tygodniu też nie zawodzi i do usługi chmurowej dołączy nam 9 nowych tytułów. Także w tym miesiącu będziemy mogli zapoznać się z takimi grami jak Flynn, Son of the Crimson, I Am Fish, Skatebird. <laughs> Powiem szczerze, że jak zobaczyłem tą grę i ten napis, to aż sprawdziłem, co to jest, jak to wygląda. No, nie będę wam spoilerował, zobaczcie sobie sami. Brawurowe podejście do gier skateboardowych, trzeba przyznać. No ale okej. Superliminal też już jest dostępne od wczoraj, Aragami 2 od dzisiaj w cloudzie można ograć. No i kolejne gry, które przyjdą w przyszłym tygodniu, czyli Lost Words, Sable, Subnautica i dodatkowo jeszcze trafi nam się Astria Ascending na sam koniec, czyli 30 września. Dodatkowo doszło nam 11 gier z funkcją Touch Control, także tutaj możemy cieszyć się Blinxiem, Crimson Skies, Cris Tales, Halo Spartan Assault, Halo Wars Definitive Edition, Halo Wars 2, Last Stop, Omno, Rai, The Medium i Tropico 6 w tej chwili ma już to sterowanie dostosowane do urządzeń mobilnych, jeżeli ktoś oczywiście w ten sposób preferuje rozgrywkę. Najczęściej jest to naprawdę fajnie wymyślone i o ile ja nie jestem fanem grania na ekranie dotykowym, to to naprawdę powoduje, że gra się po prostu przyjemniej. Więc tutaj duży plus dla Microsoftu, że przygotowują po prostu taką alternatywę. Co opuszcza w tym miesiącu Game Passa? Więc opuszcza Drake Hollow, Ikenfell, Night of the Woods, Kathy Rain i Warhammer Vermintide 2. Niestety też opuszcza i Clouda, i konsolę. Co dalej? No, była aktualizacja aplikacji Xboxowej i doszły nam dwie nowe funkcje. Po pierwsze, Xbox Game Pass, czyli Cloud z Game Passa Ultimate jest już dostępny dla wszystkich użytkowników aplikacji Xbox. Nie trzeba już być insiderem, więc możecie testować, jeżeli ktoś nie chciał się tam bawić i zapisywać do programu. No i oprócz tego pojawiła się też funkcja, która już była dostępna wcześniej w aplikacji Asystent Konsoli, a teraz po prostu została zaimplementowana do aplikacji Xbox, czyli możemy sobie streamować obraz bezpośrednio konsoli na swój komputer gdzieś tam w ramach sieci lokalnej. Ta poprzednia wersja działała sobie nawet nieźle, nawet przez jakiś czas skorzystałem z takiej opcji, żeby nagrywać jakiś gameplay czy robić streaming, natomiast no, nie było to rozwiązanie idealne, czasem tam potrafiło się rozłączyć, więc generalnie zobaczymy, jak będzie tym razem, w wolnej chwili na pewno sprawdzę. No i tyle, jeśli chodzi o xCloud w tym tygodniu.
No i tyle, jeśli chodzi w ogóle o podsumowanie tego, co się działo w cloud gamingu w tym tygodniu. Przepraszam oczywiście za tą małą aktywność, naprawdę nie było jak tego wszystkiego spiąć, a nie chciałem wypuszczać materiałów takich niedokończonych bądź o niskiej jakości, bo już miałem wrażenie, że ostatnio trochę za mało czasu poświęcam na te analizy, żeby one były naprawdę rzetelne, więc potrzebny był taki tydzień pauzy, żeby sobie tą pracę po prostu trochę ułożyć i przemodelować. Dzięki wielkie za feedback pozytywny grupy na Facebooku i serdecznie tam zapraszam nowych użytkowników, także link w opisie. Naprawdę fajne rzeczy tam się dzieją i mam nadzieję, że będziemy sobie tą społeczność budować właśnie poprzez ten kanał i tą grupę. No i tyle na koniec. No poproszę jeszcze, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie, kliknijcie, jeżeli Wam się podobał film, do góry łapkę, jak Wam się nie podobał, to kliknijcie, że się nie podobał. No i tyle. Zapraszam do kolejnego filmu. Premiera już w poniedziałek, nie będę zdradzał, co to będzie, chociaż już pewna zajawka na grupie była, także możecie się spodziewać no dogłębnego testu, bo to już 2 tygodnie używania za mną, więc będzie to rzeczywiście test no dużo wyższej jakości niż taki, który pojawiłby się jeszcze tydzień temu. Dzięki, miłego weekendu, pograjcie sobie trochę, trzymajcie się, cześć.